Urząd Miasta Rybnika. Urząd znajduje się przy ulicy Bolesława Chrobrego 2. To budynek główny. Tutaj pracuje prezydent, który zarządza miastem oraz jego zastępcy i pracownicy urzędu. Prezydentem Rybnika jest Piotr Kuczera. Prezydenta wybieramy co 5 lat. Czym zajmuje się urząd? Urząd wykonuje wiele zadań. W urzędzie możesz na przykład wyrobić dowód osobisty, wziąć ślub, zarejestrować samochód, zgłosić prowadzenie firmy i zapłacić podatki. Urząd zajmuje się też pomocą społeczną, szkołami i współpracą z organizacjami pozarządowymi. Urząd dba o drogi, chodniki i ścieżki rowerowe. Zajmuje się też ochroną środowiska, zielenią i śmieciami. W jakich dniach pracuje urząd? Urząd Miasta pracuje od poniedziałku do piątku. Jak załatwisz sprawę w urzędzie? Żeby załatwić sprawy w urzędzie, możesz napisać pismo i wysłać je na adres Urząd Miasta Rybnika, ulica Bolesława Chrobrego 2, 44-200 Rybnik. Przynieść pismo do kancelarii, która mieści się na parterze na lewo od wejścia do urzędu. Zadzwonić do urzędu na numer 32 43 92 000. Napisać wiadomość i wysłać mailem na adres rybnik@um.rybnik.pl. Więcej informacji o Rybniku znajdziesz na stronie internetowej www.rybnik.eu.